Witam Was w kontekście nowej normalności. Bardzo dużo mówimy o Klausie Schwabie czy o Billu Gatesie, ale jest wielu ludzi cienia, którzy robią swoją robotę. Dlatego też myślę, że powinniśmy zapoznać się z sylwetką, a przede wszystkim z tym, czego dokonał Sir Ronald Cohen. Ja już parę dni temu no, zwiastowałem ten odcinek w kontekście Smart City, no, że ten pan jest zaangażowany w budowę dziesięciu Smart City w Izraelu. Ale przede wszystkim jest to człowiek, który uchodzi za filantropa, jest nazywany ojcem brytyjskiego kapitału wysokiego ryzyka i inwestycji społecznych. Zapraszam. Zacznijmy od tego, dlaczego warto w ogóle o tym panu rozmawiać. Sylwetką zajmiemy się na samym końcu, a przede wszystkim będziemy rozmawiali o jego dokonaniach, o spuściźnie, którą po sobie zostawił i myślę, że ten trend będzie rozwijał się przez dekady. Jeżeli mielibyście poszukać cech wspólnych, w przekazie oczywiście, między Billem Gatesem a Klausem Schwabem. I teraz pomijamy te wszystkie brzydkie, foliarskie teorie. Są filantropami, mają wielkie serduszko, kochają nas, chcą, żebyśmy wszyscy byli zdrowi i żyli w zrównoważony sposób, prawda? Bardzo dużo mówi się o, o kapitalizmie interesariuszy. To nawet mówią o tym nie tylko ci dwaj panowie, ale mówi o tym Paczatata, mówi o tym Lynn Rothschild, czyli żona głównego bossa Rothschildów, no ale także Mateusz Morawiecki. I teraz kapitalizm interesariuszy. My wiemy, że ten termin ukuł Klaus Schwab w jednej ze swoich poprzednich książek, ale czy coś za tym się kryje? Czy to jest tylko takie czcze gadanie o tym, że kapitalizm powinien się zmienić, powinien służyć ludziom, czy za tym jest coś więcej? I okazuje się, że to nie jest czcze, czcze gadanie, to jest próba, jak to w kapitalizmie, zrobienia nowego biznesu i coś, co możemy nazwać kapitalizmem interesariuszy, no już prawie dwie dekady temu Sir Ronald Cohen zaczął wdrażać w życie. I ten trend się rozwija. Tak jak wam powiedziałem, tutaj kacykowie <laughs> różnych podległych republik o tym mówią, no tak mówię tutaj przywódcy religijni, czy rodziny, no najbogatsze rodziny na świecie. To jest potężny biznes. No i tak, inwestowanie społeczne spośród wszystkich innych biznesów wyróżnia się jednym.
Wyróżnia się otoczką, która ociera się o charytatywność, ale to jest cały czas biznes. To jest tutaj bardzo ładnie ujęte. To jest lokowanie środków czy inwestowanie tak, by przynosiły zyski, a jednocześnie zmieniały świat na lepsze, pozytywnie oddziaływały na środowisko, na lokalne społeczności i pomagały potrzebującym. To jest nic innego jak kapitalizm interesariuszy. No i kilka przykładów takich inwestycji. Pomoc uzależnionym, wyciąganie ludzi z bezdomności, pomoc trudnej młodzieży, tanie kredyty, oczywiście nie dla każdego, tylko dla mniejszości, wynajmowanie mieszkań po bardzo niskiej cenie, oczywiście nie dla każdego, <laughs> najprawdopodobniej według jakiegoś określonego klucza. Pomoc w resocjalizacji więźniów. To są tego typu biznesy. No ale ktoś powie, ale no gdzie tutaj się zarabia, prawda? To na pewno beneficjenci za to nie płacą. No właśnie, ponieważ tutaj za to wszystko płaci państwo. Model działał zanim Ronald Cohen się nim zajął, ale to on dopracował szczegóły. Jeżeli chodzi o szczegóły, to za chwilkę, ale to wygląda mniej więcej w ten sposób. Czy jakiś kapitał, który chce w coś zainwestować, zbiera ludzi, którzy mieliby się tym zajmować, czy jakaś fundacja, czy organizacja zapaleńców, bo to nie, nie jest tylko póki co domena wielkiego kapitału. Na tym polu może działać każdy, bo to jest młody rynek, a potem jak ze wszystkim będzie wykupywanie mniejszych przez większych. Znajduje się ludzi w potrzebie, których łączy coś. Czy ci są uzależnieni od takiej a takiej substancji, czy są bezdomni, czy trzeba im w jakiś jeden w konkretny sposób pomóc. Idzie się do urzędników miejskich, no i mówi się, wyciągniemy pięćdziesięciu ludzi z bezdomności. Inaczej, tutaj ma, jest w Forbesie, będziecie mieli link do artykułu, gdzie w Londynie był program osiemset, ośmiuset bezdomnych. Wyciągamy ich z bezdomności, pomagamy poszukać pracy, pomagamy znaleźć lokum. Dajmy sobie na to tyle i tyle czasu, osiemset osób, uda nam się, będzie to udokumentowane i wtedy dostajemy pieniądze od państwa. I dlatego jest ważna ta otoczka, gadanie o interesariuszach, ponieważ to musi dotrzeć do urzędników, to musi dotrzeć do polityków, no bo jeżeli teraz byście chcieli, pomagacie bezdomnym, pójdziecie sobie czy do Trzaskowskiego, czy do jakiegoś innego tolerancyjnego włodarza, no to oni mogą tego nie zrozumieć, prawda? No jak to wy będziecie tutaj z bezdomnymi pracować, nie macie kompetencji, nie macie, nie wiem, działalności gospodarczej, a to też by trzeba było w jakimś trybie to wszystko sformalizować, mogą tego nie zrozumieć. A tutaj robimy podłoże, rozmawiamy o kapitalizmie interesariuszy, czyli dochodzimy z informacją do przyszłego płatnika. <laughs> To do tego się składa paplanina o kapitalizmie interesariuszy. No i teraz możemy gdybać, jak to będzie z dojściem, z kontaktami do płatnika, czyli do urzędników, jeżeli chodzi o skalę, no powiedzmy lokalną. Na pewno większą siłę przebicia będą miał, będzie miał wielki kapitał, będzie miał jak dotrzeć, żeby takie kontrakty ponawiązywać. Ewentualnie fundacje, które już na tym polu działają, które działają ze składek, a teraz będą mogły to monetyzować, biorąc pieniądze za wykonany cel. Część z Was przyzna, że to nawet ma sens. Jest to w jakiś sposób bardziej efektywne niż państwowa pomoc, prawda? Ja nie będę mówił, że to coś, ten, ten model nie ma plusów, ponieważ wydaje się, że jest to dawanie wędki, a nie ryby i to <laughs> dawanie świeżej ryby co miesiąc. Jednak to też ma swoje minusy. Po pierwsze, to jest nastawione na cel, czyli jesteś potrzebujący, to ty musisz wstrzelić się akurat, musisz być targetem takiej fundacji, takiej, takiej grupy działającej, żeby, no właśnie, żeby na tobie zarobili, tak? To nie jest tak, że pójdziesz sobie do mopsu i oni ci po, poradzą w wielu różnych problemach, tylko no właśnie, tutaj musi być, tutaj uzależniony od tego, tutaj musisz być bezdomny, tutaj musi być trudną młodzieżą, a tutaj to musisz być w ogóle z takiej mniejszości, bo ci tej pożyczki dotowanej przez państwo nie damy. To jest pierwszy z minusów. Ale po drugie, przede wszystkim jest to wchodzenie prywatnego kapitału jeszcze głębiej w sfery, które były dotąd, które były dotąd zarezerwowane tylko dla państwa. Stopa w drzwi została już bardzo dawno włożona, ponieważ mamy prywatne firmy w sferach, gdzie no, kiedyś zależało ona tylko od państwa. Mamy prywatny transport, który jeździ po miejskich ulicach. Już nie mówię między miastami, prawda? Ale mamy prywatny transport, mamy prywatną służbę zdrowia, mamy prywatne szkolnictwo. Teraz mamy kolejny krok. Wchodzimy, no wiadomo, w mniej dochodowe biznesy, ale bardziej wchodzimy tutaj w stronę socjalną i to może nie być ostatni krok, ponieważ widzimy, widzimy, że ten trend postępuje, bo oprócz kapitału społecznego, o, o jakim teraz rozmawiamy, już mamy przygrywki do tego, że Raport UNESCO. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku szkoła będzie już przestarzała. Będzie nauka przez internet. Do szkoły, owszem, tak jak wujaszek Klaus mówi, zintegrować się, żeby dzieci o sobie nie zapomniały, ale główna nauka ma być przez internet. No i w Ameryce zaczęły powstawać korporacje e-learningowe, no, które działają na zasadzie programu szkolnego, tylko że odróżnia je działanie przez internet, nowoczesne technologie. Mamy wyrywanie nawet nie tyle co całych gałęzi branż, tylko po plasterku. Co mam na myśli? Prywatna służba zdrowia jest, prawda? Ale no i ona sobie działa, jasne. Nie musisz do niej chodzić, jeżeli nie chcesz. No chyba że akurat lekarz <laughs> na państwowym nie ma czasu, no to on cię wtedy prywatnie przyjmie. Ale chodzi mi o wyrywanie już takich malutkich elemencików, jak chociażby szczepienia. To na zachodzie już działa. Przy okazji dedykowanego odcinka ktoś mi o tym powiedział, nie pamiętam co to jest za kraj, ale w raporcie z dwa tysiące szesnastego roku odnośnie paszportów szczepionkowych, unijnych pas-, paszportów szczepionkowych, projekt, który no właśnie przygasł i teraz znowu się pojawił. Tam były założenia, by szczepienia mogły być dokonywane przez prywatny kapitał już nie tylko w klinikach prywatnych, ale również w aptekach. Zrobić możliwość i dać prawo, by jak ktoś kupi szczepionkę, został od razu wyszczepiony na miejscu. No i teraz albo ktoś będzie płacił, albo no właśnie państwo będzie płaciło, no bo skoro może to wykonać pielęgniarka, która odnotuje to i jakieś pieniądze dostaje, czy prywaciarz, który prowadzi klinikę, no to równie dobrze mogą to zrobić w aptece. I to, to jest moim zdaniem czas takiego wykrawania z tego kawałka mięsa tych jeszcze najlepszych kawałków, na których można zarobić, na których można zarobić niskim kosztem. I teraz jeżeli na przykład chodzi o osoby uzależnione, mamy różne fundacje, czy mamy państwowe ośrodki, gdzie ludzie przychodzą, udaje się, nie udaje się, prawda? Mogą tam zawsze przyjść. Teraz wchodzimy na taki model, że dana firma już wyspecjalizowana, ona mówi, pomożemy stu osobom z problemem takim i takim, sześćdziesiąt dni będą czyści, w domyśle będą już zawsze czyści i dostajemy za to pieniądze. No ale dlaczego ja to mówię? Ponieważ jeżeli ten trend będzie postępował, bo, bo ja mogę powiedzieć, no jest to okej, prawda? I ma to swoje plusy, ma to swoje minusy. Wiemy, że system publiczny pomocy i w ogóle system wypłaty pieniędzy w ramach socjalu, no u nas jest chory, prawda? Na zachodzie jest chory, to on zadłużył nasze gospodarki ale system jest chory. Można żyć wygodnie, może nie tyle co w Polskim Ładzie, ale na Zachodzie, można żyć w miarę wygodnie, nie pracując, żerując na, na reszcie ludzi. Więc połączenie tego miałoby sens. Tylko że jeżeli wszystko państwo będzie oddawało prywatnemu kapitałowi, to państwo straci swoją masę. A masa państwa, czyli kapitał, ludzie, te całe sprawy socjalne, do którego moim zdaniem nie można podchodzić z korporacyjnym drygiem, to wszystko świadczy o masie państwa. Ktoś może powiedzieć, no ale państwo będzie miało wojsko, państwo będzie miało policję, ale zobaczcie, są zakusy. U S A defund the police, obniżanie pieniędzy na policję, dawanie na zbożne cele, no bo to jest, to jest właśnie to. Pieniądze z policji mają być przekazywane na, do kapitału inwestycyjnego, żeby pomagali ludziom. Wojsko, no mamy zakusy, by ten bezwarunkowy dochód gwarantowany był między innymi kosztem wojska. Przecież od pana Sorosa, ustami sławnego myśliciela lewicy Jasia Kapeli, tego typu pomysły wychodzą. Więc tutaj mamy też zakusy na to, by państwo nie utrzymywało kwestii militarnych. Zresztą po co nam wojsko, skoro Niemcy nam wybudują armię europejską, prawda? No i to jest obraz państwa, które według wizji Klausa Schwaba, wizji z książki Czwarta rewolucja przemysłowa, to ma być rola państwa. Państwa. Państwo będzie sprowadzało się do kwestii regulacyjnych. Będzie tam kilkudziesięciu czy kilkuset basiorów przy korytach. Będą się spotykali w budynku okrągłym, będą robili szopkę, będą robili show, ale państwo będzie sprowadzało się właśnie do tego budynku, do portalu internetowego, na którym wszystko będziesz mógł, mogła załatwić. No i z wielkiego państwa w swojej masie zostanie tylko kręgosłup, taka niteczka, czyli wydawanie regulacji. Ktoś powie, to jest bardzo dobry pomysł. Popędzimy wszystkich urzędników, będzie rzeczywiście tanie państwo. Tylko ja to powtórzę, państwo moim zdaniem, no nie powiem, że starego dziada, ale osoby, która troszkę przeżyła, państwo musi mieć swoją masę, bo jeżeli nie będzie miała swojej masy, to będzie karzełkiem, prawda? A co tej masy nabierze kosztem państwa? Prywatny kapitał. No dobrze, wiecie, dlaczego powinniśmy rozmawiać o Rolandzie Cohenie, a teraz no, kim on jest? Tata był żydowskim bankierem. Mieszkali bodajże w Egipcie, w każdym razie w tamtych rejonach. No potem wiadomo, jak to jest, musieli uciec, matka miała papiery angielskie, uciekli do Londynu. I no tam, jako że był synem bankiera, zdobył, chociaż niby zostawili ten cały majątek, ale tata znowu szybko zrobił karierę. On się uczył w bardzo prestiżowych uczelniach z dobrym wynikiem. Nie można facetowi odmówić, no głupi nie jest. I też tam się otarł o politykę, zaczął działać w biznesach no, bankowych, tak, tak powiedzmy, inwestycje, bankowość. Jeżeli chodzi o skalę inwestycji, fundusze, którymi kierował i inwestował, nie, nie są wcale największe, jest bardzo dużo większych. Aczkolwiek no, to nie są małe sumy, ponieważ przez całe swoje życie w pięćset inwestycji wpompował około dwunastu miliardów dolarów, więc nie są to małe sumy, ale na aktualnie wielkie przedsiębiorstwa, nawet nie tyle co przedsiębiorstwa, ale fundusze inwestycyjne, no to powiedzmy, że to niektóre w parę miesięcy potrafią takimi kwotami operować, coś sprzedadzą, no coś kupują oczywiście, ale to nie o to chodzi. Przełom w kontekście, o którym my rozmawiamy, rozpoczął się w połowie lat dwutysięcznych, kiedy rząd brytyjski postanowił stworzyć zespół, który poradziłby sobie w kreatywny sposób z problemem ubóstwa. On już wcześniej, tak jak mówiłem, w polityce brytyjskiej się pojawiał, więc zadzwoniono do niego. Stworzono zespół i jemu zaproponowano kierowanie tym zespołem. Tak mówię, to nie jest głupi facet, on tam miał jakieś pomysły, oprócz tego, że miał kontakty i on wynalazł sposób, wynalazł coś takiego jak obligację wpływu społecznego, która jest instrumentem finansowym będącym kontraktem opartym na wynikach. I to jest właśnie to, co mówię. Znajdujemy kilkaset osób w potrzebie i my się rozliczamy tak ze Skarbem Państwa, że umawiamy się dokładnie na efekt. Tylu i tylu, na to i na to, do, do, do wtedy i wtedy dostajemy pieniądze. W dwa tysiące jedenastym roku został prezesem Big Society Capital, czyli pierwszego w Wielkiej Brytanii banku inwestycji społecznych, czyli no właśnie jaczejka, która to finansuje, ale no wiadomo, że pieniądze idą od Skarbu Państwa. I teraz to, co on wymyślił, będąc szefem tej jaczejki, zapoczątkowało w U S A Wielki, no nie, nie powiem, że skok, ale otworzenie sfery socjalnej, medycznej dla prywatnego kapitału, czyli reformę Obamacare. Podchody do tego już były wcześniej, żeby podpiąć się do kapitału państwowego od strony socjalu, tylko facet wypracował standardy. Kolejne kwestie to wtedy, kiedy został tym prezesem banku, za, już wcześniej, ale to się nakładało, zaczął pisać książki na ten temat, które to popularyzowały. No i teraz wiecie, facet jest sławny, jeżeli chodzi o kręgi biznesowe i tak zwanej aspirującej elity. Pisze o tym, jak znaleźć sposób, jak rozmiękczyć między innymi urzędników, by ten biznes zadziałał. No to <laughs> nie jest dziwotą, że te jego książki no, stały się sukcesem, prawda? I tam, gdzie trzeba, były chwalone i promowane. Rozumiecie? Tak to wszystko działa. Dajcie naszym aparatczykom parę lat. Morawiecki już o tym mówi i będziemy słyszeli, słyszeli ćwierkanie o kapitalizmie interesariuszy, czyli prywatny kapitał będzie podpinał się do skarbu państwa i będzie robił to, czego nie robi, nie robią chore jaczejki państwowe, a powinny, bo za to dostają pieniądze i będą wygryzane. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną. Ja przypominam o playlistach. No nie ma czasu tego pouzupełniać, ale wejdźcie czasem oprócz na główną stronę, to jeszcze na zakładkę playlisty. Tam powinno być ułatwione szukanie po tematach. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, czyli Wam, czyli przede wszystkim dzisiaj osobom, które dotarły do tego momentu i usłyszały moje podziękowania. Bardzo Wam dziękuję. Przypominam Wam też o moim koncie na portalu syp kropka t v, gdzie są filmy starsze, których nie ma już na YouTubie, których nie ma już na C D A, a docelowo wszystko z C D A wyleci i będzie archiwizowane na sypie. Odcinki z YouTube'a też będą pomalutku przechodziły na syp, ale nie martwcie się, zawsze kilkaset najnowszych tutaj zostanie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.